Witam serdecznie na kanale Jado, a dzisiaj coś specjalnego przez to, że tak długo nie było nowego filmu. Mamy archiwalny zestaw od Cobi, linia produkcyjna, tak mi się wydaje. No jest to zestaw na licencji Pingwinów z Madagaskaru od Cobi. No i co ważne, w tym momencie, kiedy ja ten film kręcę, czyli na początku 2023 roku, ten zestaw ma 9 lat. Także zapraszam na archiwalną reckę. No i dobra, patrzcie, ile ten zestaw kosztował wtedy. 30 zł, a teraz ten zestaw jest praktycznie niedostępny. Mamy 80 klocków, jedną figurkę, jest nią Rico. No i tutaj naprawdę dużo rzeczy jest ruchomych. Cała ta linia produkcyjna działa, jak będziemy kręcić. No i tutaj ten hak, czy jak tam dźwig, czy jakieś urządzenie <laughs> po prostu. No to też jest naprawdę świetny. Ja nie mogę się doczekać otwarcia tego zestawu. Może jeszcze na chwilę spójrzmy na tył. Mamy tutaj pokazane, co się rusza, jak. No i dodatkowo mamy kolejny obrazek, jakiś pingwinów, obrazki. No i jakie mamy akcesoria fajne w środku. No i dwie sardynki. No bo właśnie, tak, pingwiny lubiły te sardynki. Oczywiście już tej bajki, no tak średnio pamiętam. No także, dobra, nie przedłużając, <laughs> otwórzmy ten zestaw. Oczywiście będzie speed build. No niestety, a może na szczęście przyszedł taki Hubert i ten zestaw otwiera, no a za kilka lat ten zestaw by był jeszcze droższy. No ale nic, ważne, że przeze mnie sporo osób dowie się o tym zestawie. Wow, i patrzcie tutaj na to, na tą gumę, która jest osobno tutaj włożona do tej linii, do tego taśmociągu. Myślę, że to jest przydatny klocek i rzadki mega. No i mamy tutaj 4 woreczki i instrukcję. Chyba w tym zestawie nie ma żadnych naklejek, no bo gdzie? Jedyny nadruk to to, no i to. Więc naklejek raczej nie ma. No wtedy jeszcze Cobi miało te naklejki, ale teraz Cobi stara się ich nie dodawać, jak nie trzeba i dodaje długotrwałe nadruki. Dobra, no to co? Ja ten zestaw szybko złożę, policzę, ile to mi zajmie i widzimy się za chwilę. Aha, oczywiście też zobaczycie, jak ten zestaw składam. Dobra, ja już składam.
Po około 20 minutach składania, tak mówię, że około, bo nie wiedziałem, jak zrobić jedną rzecz, do której zaraz przejdziemy. Dlatego około i nad tym się męczyłam naprawdę dłuższą chwilę, a tak by mi to zajęło jakieś 15 minut, ale zestaw prezentuje się bardzo fajnie. Jest kilka uwag z mojej strony, kilka rzeczy, które Cobi mogło zrobić lepiej, no ale patrzcie, jak fajnie działa ta linia produkcyjna. Także ja jestem dosłownie pod wrażeniem tego. No oczywiście później te sardynki wypadają. Ogólnie bardzo fajne rybki. No ale no co? No inaczej to by musieli zrobić naprawdę długi ciąg tego. No przecież tak też jest dobrze. No dobra. No to teraz przejdźmy już do samej recenzji. Na dole znajdują się elementy zapasowe, a teraz przejdźmy do minifigurki. To mam na razie jeden zestaw. Ja mam saszetkę pingwinów z Madagaskaru i nie wiedziałem, jak założyć dobrze te okulary. Tutaj znalazłem teraz takie wypchnięcie, nie wiem, czy to jest dobre, czy po prostu od maszyny, ale oto można w moim egzemplarzu zaczepić okulary, no i to wygląda naprawdę, no i to się trzyma nawet. Oczywiście nie jakoś świetnie, ale się trzyma. Dodatkowo jakieś narzędzie. No i pingwin jak pingwin. Chyba Rików już mam.
Nawet ściągnę sobie. No, to jest dokładnie ta sama minifigurka, tylko że bez okularów. Także to jest mój jedyny pingwin z Madagaskaru. Ale będę miał ich więcej z innych zestawów, bo nie ukrywam, że mam jeszcze dwa zestawy z pingwinów z Madagaskaru nieotwarte. Tak, sobie zakupiłem archiwalne zestawy, także bardzo mi się podoba ten pingwin. On jest z kilku części zbudowany, nogi osobno, ręce osobno i tutaj i cała reszta składa się z dwóch elementów. Chyba jeszcze pysk można jakoś odczepić. No dobra, elementy zapasowe na bok. No i teraz przyczepię się do tej samej konstrukcji. Po pierwsze, nie wiem, z którego to jest odcinka, ale po co tutaj są te dwa study widoczne? No ten silnik fajny, fajna dodatkowa atrakcja, ale wystarczyłoby zrobić, wyjmę nawet sobie teraz taki klocek, akurat różowy, taki klocek, a po boku klocki 1 na 1 żółte i to by było naprawdę dobre i by nie było tych widocznych studów, to by było naprawdę, tak jak już powiedziałem, o wiele lepsze od tego, co mamy. Druga uwaga, teraz do dźwigu. Tutaj też by mógł się przydać klocek bez studów. No, chociaż wtedy by był problem z tym, bo to byłoby większe. No ale dobra, no, <laughs> jednak, no dobra. Zabawa jest lepsza wtedy w Cobi od wyglądu. Teraz jest odwrotnie. <laughs> Wygląd jest lepszy od zabawy. Chodzi mi tutaj o zestawach dla dorosłych, które teraz Cobi produkuje, czołgi, wszystko. No dobra. No i kolejna uwaga. Po prostu w moim egzemplarzu... Aha, dobra, da się. Ale tutaj po prostu ten hak jakoś zahacza czasami. To jest takie dziwne. Ale dobra, to jakoś... To nawet jest do przetrwania. No i tutaj widzieliście, jak to dobrze się kręci dookoła własnej osi. Oczywiście trzeba to wyregulować, żeby on nic nie zahaczał. Myślę, że jest naprawdę świetny ten zestaw. Idąc dalej, mamy tutaj nadruk, kolejne nadruki. No i tutaj ten koniec jakby linii jest nawet całkiem, całkiem, tu już się nie przyczepię, że są study, no bo no, lepiej by się chyba nie dało, oprócz jednego na tym klocka, żeby był ten kloc, żeby był tutaj, żeby było tutaj to światełko. No i co, to tyle, jeżeli chodzi o moje uwagi.
Linia produkcyjna, patrzcie, wystarczy zaczepić o ten kołowrotek i chodzi bez problemu. Jak się przydusi, to na środku to się zapada, ale jakoś po prostu jak to będzie stało, no to jest naprawdę świetne. Taki jeden gumowy element z założeniem tego jakiegoś większego problemu nie było. No dobra. Zobaczcie też, jak to wygląda od dołu. Tu jest druga część tego, wiecie, tej taśmy, no bo wiecie, ona się nie zaczyna i nie kończy, tylko jest jednym wielkim elementem. No i tak jeszcze pokażę Wam tył. Tutaj nie wiem, po co jest ten klocek ze studami, czy tu coś moglibyśmy przyczepić, no na przykład te światełka, no byłoby to dobre. No chociaż nie. No po co to jest? W instrukcji nie pokazywali, żeby coś z tym zrobić. Moim zdaniem zwykły klocek byłby lepszy w to miejsce. No ale dobra, dobra. Nie przekomarzajmy się. Wracamy do przodu. Tutaj też mógłby być klocek bez tej dziury w środku. No ale tutaj ładnie wytajlowali. To jest olbrzymi plus. No i spójrzcie teraz na te sardynki, które są chyba tutaj bardzo ważne, ładne. To oczywiście minifigurka może je złapać, no dlatego to jest takie przedłużenie tego jakby. Jest no nawet zrobione szczegółowo, to jest mały element. No i ja się do tej rybki nie przyczepię. Dostajemy je oczywiście w dwóch sztukach. A, spada. Także teraz jeszcze na koniec, żeby była pełna recenzja, to zobaczmy, jak ten chwytak łapie tą rybę. Czy mu się uda? No, jest z tym problem. Byśmy tą rybę zrobili na środku. Trochę głębiej w chwytak. No, nie jest to wcale takie łatwe, by się na pozór wydawało. A wręcz trudne, bo to nie jest tak. Ta taśma nie jest tak w linii, tylko jest trochę pod. Ale dobra, jakoś by się na pewno udało to zrobić. Ja jeszcze tego nie zrobiłem, także no co. Jakaś sztuka byłaby tutaj dobra. No tutaj przy tym haku, no to widać, że się zapada. Ale dobra, bierzmy, że już on to złapał. Może teraz przetransportować na przykład do góry, uważając, żeby to nie spadło w bok. I na przykład wyrzucić w innym miejscu taśmę, czy po prostu na ziemię, czy do jakiegoś kosza. No i tutaj to dalej idzie. No wow, jestem pod wrażeniem tego zestawu. No i dobra, będziemy kończyć. Moja ocena. Tak, już ten zestaw psuje.
Ty psujko mała. Albo duża. Ocena końcowa tego zestawu, no tutaj pozostawia nas wszystkich do myślenia. No to... Aha. Tutaj, żebym się jeszcze przyczepił, to tu brakuje studów. Znaczy... Są te studia, a ich powinno nie być, tak by ładnie wyglądało. Ocena końcowa. No jak na tamte czasy ja bym postawił wysoką ocenę, no bo wtedy Cobi miało takie różne zestawy. Mniej atrakcyjne, mniej szczegółowe do tych teraz, ale jednak no to wtedy już Cobi miało dobre zestawy. No i patrzcie, jeszcze ten inny znaczek. Cobi teraz jest trochę, no moim zdaniem, lepszy. Tutaj patrzcie na przykład na instrukcję. No więc ocena moja to 8 na 10. Innej oceny bym nie postawił, no po prostu w tym zestawie nie ma braków. No chyba, że tutaj detale przeszkadzają, ale tak jest naprawdę dobre. Dobrze ten zestaw zbudowany, na środku no by się jednak przydała tam pod jakaś podpórka, żeby to się aż tak mocno nie zapadało. No bo patrzcie, jak to może się zapaść. A. Tutaj mamy klocek, ale on nie jest na środku. No dobra, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek się podobał i że chcecie więcej takich i czy chcecie więcej takich archiwalnych odcinków, piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że nie przedłużyłem za długo, no co mi się zdarza. Więc dzięki, na razie i cześć. Pamiętajcie o subach.